Co robi A D H D-owiec w podróży? Dostarcza sobie wrażeń. Co robi A D H D-owiec, który przyjechał do państwa, w którym spędził sześć lat? Próbuje najlepszego, co jest w tej fantastycznej krainie serów Oude Kaas i wielu innych. Próbuje kuchni surinamskiej. Otóż w Holandii kuchnia surinamska jest kuchnią rodzimą, ponieważ z tych wszystkich kolonii, których dorobiła się Holandia, a fe, Surinam jest jedną z najciekawszych i można powiedzieć najbardziej obecnych. Wciągnę więc tą niesamowitą surinamską zupkę i poczuję, że mam lepszą relację z własną nadpobudliwością. A tak naprawdę jestem tu na kolejnej misji, która również uśmierza moją nadpobudliwość i kanalizuje. To jest misja w Hadze. Rozpoczynam dokumentację do filmu o polskich bezdomnych, którzy tu mieszkają w różnych warunkach. Ale jest organizacja, która nazywa się Barka i która pomaga im wrócić do kraju, znaleźć pracę, mieszkanie, dach nad głową, jeśli tylko tego chcą. A czy na pewno chcą tego? Nie wie. Niestety, tu nikt. Niech żyje kuchnia surinamska. Niech żyją takie cudowne miejsca. Niech żyje Haga z jej spokojem. Na pewno znajdę dziś zieloną herbatę w którymś z oryginalnych herbaciarni haskich. A D H D-owcy z A D H D, podcast Underground oczywiście. Pozdrawiam was, kochani.